Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tramadolihydrochlor się kłania. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o kilku rzeczach, kilka e, rzeczy, o kilka rzeczy Was się spytać. A więc jak już wiecie, pewnie z ostatniego filmiku, e, kupiłem kilka roślin ostatnio. E, między innymi są to te dwie rośliny e, tutaj. Tą kojarzę u Mokrych Łapsk. Zapomniałem, jak ona się nazywa, ale to jest najprawdopodobniej ta sama roślina, którą mają, która <laughs> ma w swoim akwarium Mokry Łapska. To zabijcie mnie, a nie wiem. A oczywiście pan w zoologu nie był w stanie mi powiedzieć, co to jest. Nie wiem, czy to jest jakaś rotalla, czy co innego. Poszukam, poszperam trochę na necie, bo nie miałem specjalnie czasu, ale, ale poszukam, może mi się uda, a jeśli nie, to może wy mi podpowiecie, co to jest. No to też jest kolejna nowa roślina. To jest Anubias nana. Tutaj jest mój Anubias bateri nana. A tutaj jest trochę mchu, którego tam dostałem też ostatnio. Co jeszcze? Ta roślina. Powiedzcie mi, co to jest. To czerwone. Pomiędzy parwulą a kryptokoryną. Mi to wygląda na jakąś kryptokorynę. Pan zoolog oczywiście nie potrafił mi powiedzieć, co to jest za roślina, ale ja myślę, znaczy mam nadzieję, że to jest jakaś krypta, tylko powiedzcie mi jaka. Tutaj jest kolejna roślina, którą kupiłem, to już jest na dziewięćdziesiąt procent kryptokoryna, też muszę poszukać, jaka to jest. Tutaj koło mojej czerwonej kryptokoryny myślałem, że będzie fajnie wyglądała, mam nadzieję, że będzie to ładnie kontrastować. Ktoś się mnie pytał, co to z tyłu jest, czy to jest nowe tło, czy co to jest. To są liście katapangu. Słuchajcie, kupuję takie duże liście katapangu. E, moje krewety je uwielbiają. One delikatnie barwią wodę, e, zresztą ją uzdatniając poprzez e, związki humusowe i garbniki, e, inne substancje w nich zawarte. E, i, no i mi to odpowiada jak najbardziej, dlatego je dodaję e, tutaj do tego akwarium. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Chciałem Wam powiedzieć, że szlak mnie trafia z tym moim filtrem. To jest E piętnaście zero jeden, mój nowy filtr, który, o którym już większość z Was wie i pamięta. Filtr był kupiony We wrześniu bodajże, albo w październiku, z tego co pamiętam, coś takiego. Przyjechał do mnie i zaczął przeciekać. Tak, miałem tutaj przeciek, pełno wody na dywanie. Filtr pojechał z powrotem do Polski. Okazało się, że faktycznie po wyłączeniu jego jest, jest z nim problem i woda się wylewa. Po wyłączeniu. Ja się tam zresztą kłóciłem z panem, bo pan powiedział, że wszystko jest ok i tak dalej. Ja mówię, no to pan go wyłączy i zostawi na dobę, zobaczy, jak to wygląda. I faktycznie było, był w nim przeciek. Dostałem nowy filtr. Nowy filtr przyjechał. No i jest zapowietrzony. Już kombinowałem naprawdę praktycznie ze wszystkim. Posłuchajcie, jak on chodzi. No. I patrzcie, jak mi, na, patrzcie mi, jak, jak mi napowietrza wodę, no. I co ja mam zrobić? Słuchajcie, rozbierałem go ze cztery razy. E, zmieniałem wężyki, czyściłem go, e, zmieniałem układ koszy. E, próbowałem już nawet, bo myślałem, na, że gdzieś przepuszcza wodę na, e, na tych plastikowych złączkach, co tam są e, u góry, więc ściągnąłem je i włożyłem bezpośrednio filtr, e, rurę do wody. E, I też zaciągał powietrze, więc najprawdopodobniej jest to gdzieś tutaj na tych e, złączkach albo na wlocie węży. Na wlocie węży myślę, że nie. Możliwe, że jest gdzieś tutaj. E, I albo to będę musiał wymienić, albo po prostu wyślę ponownie filtr do e, Polski, do serwisu. No niestety nie teraz, bo wiązałoby to się z niezłymi kosztami, poza tym trwałoby to bardzo długo. Poczekam, aż ktoś ze znajomych będzie najprawdopodobniej dopiero na wiosnę jechał do Polski i mi ten filtr weźmie i wyśle. Wysyłka z, ode mnie takiego filtra z Danii to jest w kosztach, w granicach, myślę, dwieście złotych by była wysyłka, więc no, także podziękuję i myślę, że wyślę ją z Polski. Pan mi sugerował, że ja się po prostu nie znam, nie potrafię podłączyć filtra. Ja tutaj mam filterek, proszę bardzo, też J B L-a, tylko E siedemset. No i chodzi u mnie od pół roku, dwa razy go rozbierałem i składałem i wszystko z nim jest cacy i ok. I jakoś chyba potrafię no, go składać. Zresztą no ile razy można składać filtr? Dobra, nieważne. Co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć i pokazać, jak wygląda moja czterdziestka piątka, mój czterdziestopięciolitrowy e, Low-techowy baniaczek na bazie ziemi ogrodowej. W tej chwili już są w nim krewetki, jest kilka ampułek, ampularii, ślimaków, jest jeden ślimak zebra. Z tyłu, po, z tyłu posadziłem kilka kryptokoryn, tam jest jeszcze pogestemon i tutaj są też kryptokoryny, a tu jest parwula. Jak to będzie rosło, zobaczymy. Miało być mniej tego wszystkiego, ale oczywiście tramal musi mieć od groma roślin. Nie wiem, co zrobić. I rogatek w każdym razie zniknie z tego akwarium. On jest na start włożony do akwarium, żeby, żebym tutaj nie miał problemów z glonami. I mam nadzieję, że nie będzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie czekam, czy te rośliny mi się przyjmą, czy nie przyjmą. Mam zamiar tutaj trzymać i mam nadzieję, że uda mi się rozmnożyć z czasem rozbory galaksy. Co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Chciałem Was poinformować, że e, najprawdopodobniej w niedługim czasie pojawią się e, na moim kanale reklamy. A mianowicie e, akwarystyka, wiecie ile kosztuje. E, I ja mam plany e, postawienia dalszych zbiorników. E, no a to niestety sobie wiąże się z kolejnymi kosztami. Chcę postawić zbiornik siedemset sześćdziesiąt litrów i kolejny mały zbiorniczek, ten mój parapeciak, to ten zbiorniczek, który mam na parapecie, chcę również w końcu przełożyć do jakiegoś szkiełka. No to wszystko są koszty. Czy na to uzbieram? No zobaczymy, czy, czy, czy uzbieram, no ale chociażby koszty światła i tak dalej, i tak dalej mi się zwrócą. Zobaczymy. Co jeszcze? Chciałem Wam powiedzieć, że niedługo będę modyfikował e, najprawdopodobniej tą lampę ledową, ponieważ, no właśnie, a propos światła, myślę, że zrobię osobny filmik e, i wypowiem się wtedy, e, bo już mam e, konkretną odpowiedź na temat tego światła z taśm ledowych i wtedy wszystko się okaże, co, jak i dlaczego i czy warto je mieć w akwarium, czy nie. No dobra, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.